Witam w kolejnym odcinku Zdrowej Rozmowy. Dzień dobry, mówi Kasia Staszek. Dziś porozmawiamy o kleszczach ze specjalistką chorób zakaźnych, a konkretnie porozmawiamy o chorobie, która może zostawić ślad na całe życie. W najcięższych przypadkach nawet całkowicie odebrać sprawność, doprowadzić do porażenia rąk i nóg. O takich historiach też dzisiaj opowiemy. A tematem tego podcastu jest kleszczowe zapalenie mózgu. Opowie nam o nim profesor Joanna Zajkowska z Kliniki Chorób Zakaźnych i Neuroinfekcji Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Złapałam panią w Wiedniu, więc rozmawiamy zdalnie, a w tym Wiedniu jest pani na konferencji, która jakoś kleszczy dotyczy?
Tak, to jest wielka konferencja dotycząca lekarzy chorób zakaźnych i mikrobiologów. I są sesje poświęcone kleszczowemu zapaleniu mózgu, chorobom odkleszczowym na całym świecie, nie tylko w Europie czy w Polsce. No i oczywiście zmianom klimatycznym, które bardzo wpływają na zmiany występowania chorób zakaźnych przenoszonych przez wektory, przez komary, przez kleszcze. Jest dużo zmian, dużo jest ogromny wzrost zachorowań tych chorób transmitowanych i zmiana miejsca ich występowania, to znaczy te granice się przesuwają, pojawiają się tam, gdzie ich wcześniej nie było.
Pani ma na co dzień w swojej klinice sporo przypadków, także takich ciężkich przypadków osób, które przez kleszcze się rozchorowały. My częściej słyszymy o boreliozie, czyli chorobie wywoływanej przez bakterie. I na tę chorobę mamy antybiotyki. I tutaj jeszcze jest taki sygnał alarmowy dla nas, że pojawia się na skórze rumień i wtedy wiemy, że trzeba się pilnie zgłosić do lekarza, nawet jeśli samego ukłucia przez kleszcza nie odnotowaliśmy. Natomiast z kleszczowym zapaleniem mózgu, o którym mamy rozmawiać, jest trudniej. My tu nie mamy leków, które mogłyby wirusa zatrzymać, a skutki tej choroby mogą mieć długotrwały wpływ na życie. Ochroną jest szczepionka, ale niewiele osób jest w Polsce zaszczepionych. Z ostatnich badań wynika, że zaledwie 10% Polaków z takiego szczepienia skorzystało. Nie wszyscy też o tej szczepionce wiedzą. Nieczęsto mówią o niej lekarze, co też jest osobnym problemem. Ale po kolei. Widzę kleszcza na skórze. Właśnie wróciłam z jakiegoś spaceru do domu. Widzę, że musiał się wbić mi w skórę niedawno. Czy taka krótka chwila wystarczy, żeby on mi przekazał wirusa?
Wystarczy, dlatego że wirusy kleszczowego zapalenia mózgu znajdują się w gruczołach ślinowych. To jest ta pierwsza substancja, którą wprowadza kleszcz do skóry po to, żeby znieczulić tę skórę, żeby krew nie krzepła w tej jamce, którą wytworzy, żeby mógł sobie spokojnie pożerować. Także jest od razu wprowadzany ten 15-40 minut, to jest ten czas, kiedy ulegamy zakażeniu.
Ale ktoś tego kleszcza usunął, jest spokojny, że zrobił to dosyć szybko i nawet jeśli w tym momencie ten organizm już jest zakażony, to my długo w ogóle nie musimy wiedzieć, prawda, że my mamy przekazanego przez kleszcza wirusa.
Tak, oczywiście, bo nieduża ilość wirusów jest wprowadzana, one namnażają się w skórze, potem przenoszą się do układu tak zwanego siateczkowo-śródbłonkowego i tu działa nasz układ immunologiczny. Jeżeli zniszczy tego wirusa, obroni się przed nim na tym etapie, to nawet nie wiemy, że zostaliśmy zakażeni. Mogą pozostać przeciwciała wykrywane kilka lat później. Jeżeli sobie organizm nie poradzi na tym etapie, dochodzi do namnażania wirusa i wiremii. I tu możemy mieć objawy mniej więcej tydzień, 10 dni po tym ukłuciu od kleszcza w postaci gorączki, bólów głowy. Też często nie kojarzymy tego z pokłuciem przez kleszcza, bo objawy przypominają grypę. Nazywamy to nawet letnią grypą. I na tym etapie też choroba może się zakończyć, jeżeli nasz układ immunologiczny sobie poradzi z tym. Nawet wsparty przez szczepienie, bo szczepienie nie jest żadną sztuczną substancją, tylko wzmacnia nasz układ immunologiczny w kierunku konkretnych wirusów. I jeżeli sobie tutaj organizm nie poradzi, mamy drugą fazę neurologiczną i to jest to, czego się boimy. Najłagodniejsza postać to jest zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, czyli wysoka gorączka, bóle głowy, nudności, wymioty. Pacjent kierowany jest do szpitala. Jeżeli mamy mniej szczęścia, rozwija się zapalenie mózgu, zapalenie rdzenia, może być zapalenie korzeni nerwowych z porażeniami z jednej kończyny, dwóch, a nawet czterech, czy jeszcze rzadszymi powikłaniami, ale nawet zagrażającymi śmiercią.
Czyli właściwie ta choroba nie ma takiego stałego schematu, jeśli chodzi o przebieg. Ona może wyglądać bardzo różnie u różnych osób, tak?
Tak, to charakterystyczny jest ten dwufazowy przebieg, czyli jest ta faza takich objawów grypopodobnych, chwila przerwy i rozwijają się objawy neurologiczne. Także zbierając wywiad od pacjenta, czy przepytując naszych pacjentów, pytamy, czy po pierwsze był eksponowany na pokłucia przez kleszcze, nie czy był pokłuty, bo mógł tego nie zauważyć, tylko czy był w okolicznościach takich, które sprzyjają pokłuciu, w lesie, na spacerze, na rowerze i tak dalej, i czy miał epizod gorączkowy. I jeżeli tak, to możemy podejrzewać, że rozwija się kleszczowe zapalenie mózgu, jeżeli nawraca gorączka, ból głowy i wtedy mogą pojawić się porażenia.
Zazwyczaj jak mówimy o tej roli naszego własnego układu odpornościowego, to mówimy, że on jest mocniejszy, jeśli jesteśmy młodzi, niż w wieku dojrzałym. Mówimy, że trzeba dbać o odporność, bo ona nas może przed różnymi infekcjami ochronić. Ale z takich historii, które od pani już wcześniej, jak rozmawiałyśmy do tekstów wyborczej, słyszałam, to wynikało, że także młodzi ludzie mogą mieć bardzo ciężki przebieg tego kleszczowego zapalenia mózgu. Czyli tutaj chyba jakieś jeszcze inne czynniki muszą decydować, tak? Może nie wiem, Ilość czasu, przez jaki byliśmy narażeni na kontakt z tym kleszczem, to może mieć znaczenie?
Długość kontaktu raczej nie, ale ilość wprowadzanego wirusa, bo tak naprawdę nie wiemy, jaką dawkę nam wprowadza. Ten wirus może się namnażać w kleszczu jakiś czas i ta dawka wirusa, która zostanie wprowadzona, jest większa. Ale tutaj wiele badań jest prowadzonych, nasza odporność, nasza genetyka, nasz stan immunologiczny w danym momencie, bo on też się waha, po podróżach, zmęczeniu, ciężkiej pracy, niewyspaniu, złej diecie, też nasza odporność spada na wszystkie patogeny, które mamy wkoło. Natomiast możemy wesprzeć poprzez szczepienie, czyli wytworzyć przeciwciała, które będą czatować na tego wirusa, już czekać na niego.
Pani widuje pewnie takich pacjentów w naprawdę poważnym stanie, tak? No bo pewnie z takimi objawami grypowymi nikt się do szpitala nie zgłasza. Raczej z tym przewlekłym bólem głowy, jeśli coś takiego występuje. Ta sztywność karku, tak? Która może już tutaj świadczyć o tym, że jest zajęty przez wirusa układ nerwowy.
Tak, to jest ten drugi etap już zachorowania. Natomiast ten pierwszy traktujemy, nazywamy to nawet letnią grypą i na tym etapie to w zasadzie się nikt nie diagnozuje.
A czy dla lekarzy, tak? Wiem, że pani klinika jest specyficzna, bo się w tym specjalizujecie, ale tak patrząc na całą Polskę, czy to jest naprawdę wysoko na liście podejrzanych sytuacji to kleszczowe zapalenie mózgu, kiedy zgłasza się osoba z podejrzeniem zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych, czy raczej coś innego jest na tej liście podejrzeń?
Kleszczowe zapalenie mózgu jest najczęściej identyfikowaną neuroinfekcją w Polsce, chyba że mamy epidemię, zwiększoną ilość zachorowań taką sezonową czasami na enterowirusy. Ale ból głowy, sztywność karku, objawy neurologiczne sugerują, że mamy podrażnienie opon mózgowo-rdzeniowych i wtedy diagnozujemy, wykonuje się punkcję lędźwiową, wykonuje się badania serologiczne. W większości przypadków może to być kleszczowe zapalenie mózgu. Okazuje się, że jest ono identyfikowane również nie tylko w tych terenach endemicznych warmińsko-mazurskie, podlaskie, które zwykle tych zachorowań ma dużo, ale identyfikujemy w całej Polsce już zachorowania.
Czy z takiego badania płynu mózgowo-rdzeniowego już wnioskujemy to, czy są jakieś szczególne jeszcze dalsze badania potrzebne, żeby potwierdzić tę diagnozę?
Badanie płynu mózgowo-rdzeniowego informuje nas, że mamy stan zapalny w ośrodkowym układzie nerwowym, że mamy odczyn zapalny. Może nam podpowiedzieć, czy powinniśmy diagnozować w kierunku zakażenia wirusowego czy bakteryjnego, bo ten płyn mózgowo-rdzeniowy się różni. Natomiast, żeby potwierdzić, musimy znaleźć przeciwciała skierowane przeciwko temu wirusowi i wtedy jest to, jeżeli ktoś nie był szczepiony, jest to jednoznaczne rozpoznanie.
Bo nie wszystkie szpitale robią takie pogłębione badania, tak? I wtedy można znaleźć w dokumentacji medycznej po prostu wpis, że chodzi o zapalenie mózgu, ale nieznanego pochodzenia.
Dokładnie tak, dlatego z badań wcześniejszych występowania wirusa wśród zwierząt, wśród kleszczy, czy dodatnie odczyny serologiczne u osób, u krwiodawców wskazują, że ten wirus jest rozpowszechniony w całym kraju, natomiast raportowanie zapaleń opon czy zapaleń mózgu może być ograniczone do tego numeru, że nie ma identyfikacji, dlatego że nie ma leczenia i tak naprawdę z punktu widzenia lekarza w szpitalu to leczenie jest dokładnie takie samo, czy jest to nieznany wirus, czy jest to kleszczowe zapalenie mózgu. To do celów epidemiologicznych, do oceny konsekwencji potrzebne jest nam potwierdzenie etiologiczne. Natomiast do samego leczenia nie jest konieczne, bo leczenie jest takie samo. Leczenie jest tylko objawowe, pomagamy przetrwać ostry okres choroby.
Jednym z takich częstszych objawów kleszczowego zapalenia mózgu jest porażenie splotów barkowych, czyli osoba zakażona nie może swobodnie podnieść ręki. Chodzi zawsze o jedną rękę, czy to jest obustronne zapalenie?
Najczęściej jest jednostronne, natomiast zdarzają się obustronne, zdarzają się porażenia też obu kończyn dolnych, czyli mamy tak zwane czterokończynowe porażenie. Natomiast najgorsze takie porażenie, które może być, to związane jest z oddychaniem, czyli może być porażone nerwy unerwiające przeponę albo zajęcie tak zwanego pnia mózgu, czyli tej struktury, która odpowiada za ten napęd oddechowy, za to, że oddychamy.
Pani w klinice miała taką pacjentkę, która miała porażenie czterech kończyn i porażenie też układu oddechowego, czyli musiała być pod respiratorem, czyli był stan zagrażający jej życiu. I do dzisiaj, co wiemy, bo rodzina postanowiła upublicznić swoją historię także ku przestrodze, żeby pokazywać, jak ważne są szczepienia, bo jest to osoba młoda, która kochała wychodzić po górach, dojeżdżała do pracy na rowerze. Wydawałoby się, że ma na pewno silny układ odpornościowy, a jednak tutaj to zakażenie się bardzo rozwinęło. Mama dwóch małych dziewczynek, która do dzisiaj jest całkowicie zależna od pomocy bliskich, nie może się swobodnie poruszać. I ta sytuacja zawsze tak wygląda, że jeżeli dojdzie się do takiego ekstremalnego stanu zagrożenia życia, to te objawy nie mają szansy się już cofnąć?
Intensywna rehabilitacja włączona już na samym początku pomaga w odzyskaniu tych utraconych funkcji, natomiast w pełni pacjenci nie odzyskują takiego stanu tej motoryki jak przed zachorowaniem. Mimo wielomiesięcznych i powtarzanych rehabilitacji, cyklów rehabilitacyjnych, pełnej sprawności się nie odzyskuje. Natomiast taka, która pozwala funkcjonować, tutaj kibicujemy naszej pacjentce, bo rzeczywiście ona z porażenia czterokończynowego zaczyna zaczyna chodzić z pomocą, potem z pomocą balkonika czy sprzętu takiego rehabilitacyjnego i ona ma szansę przy intensywnych jeszcze ćwiczeniach, a to już drugi rok jest od zachorowania, samodzielnie chodzić. Natomiast z zakresem ruchomości kończyn górnych bywa gorzej, dlatego że łatwiej odzyskuje się, no to ze względu na motorykę, łatwiej odzyskuje się możliwość chodzenia niż odzyskanie pełnego zakresu ruchów kończyn górnych.
Czyli jak będzie na przykład to porażenie splotów barkowych, to rehabilitacja poprawi ten stan, ale ta ręka może nigdy nie być w pełni sprawna, tak?
Tak, to porażenie jest takie dosyć specyficzne, bo porażenie splotu barkowego upośledza nam ruchomość w ramionach. Natomiast ten ruchy drobne, takie, które pozwalają pisać czy poruszać dłońmi, one tutaj odzyskuje się tę sprawność dosyć szybko. Natomiast nie podniesiemy, nie zaklaszczemy nad głową, nie podniesiemy obu rąk do góry, bo tutaj ta ruchomość w stawach barkowych będzie ograniczona.
Z tej historii, o której tutaj mówimy, pacjentki z tym czterokończynowym porażeniem i z porażeniem układu oddechowego, właśnie wynika, że ta choroba jest taka podstępna, bo z opowieści męża wiemy, że po spacerze ta pani pacjentka znalazła u siebie dwa kleszcze. Szybko były usunięte. Potem rodzina wyjechała na zaplanowane wakacje. Wszystko było dobrze. I pod koniec pojawiły się te pierwsze objawy, czyli akurat tutaj to były silne bóle głowy. Czyli właściwie ten czas, który mija, może nawet wyciąć nam z pamięci ten moment tego kontaktu z kleszczem. To potem jak choroba przychodzi, to w ogóle nie może być, niekoniecznie jest jakieś, mamy skojarzenie, że cokolwiek ma to wspólnego z kleszczami sprzed 2 tygodni, prawda?
Dokładnie, dlatego my pytamy, czy ktoś był eksponowany na pokłucia przez kleszcze, a nie czy był pokłuty przez kleszcze, bo po pierwsze one znieczulają, można nie zauważyć, natomiast jeżeli ktoś usunął te kleszcze, też może nie przywiązywać do tego istotnej wagi. Natomiast maksymalnie objawy rozwijają się do 28 dni, nie dłużej. Natomiast te pierwsze objawy gorączkowe, ból głowy i gorączka jest dosyć niespecyficzne. Wiele chorób zaczyna się w ten sposób, więc to nie jest pierwsza myśl, że może to być kleszczowe zapalenie mózgu.
A czy w tym okresie, kiedy ta choroba przypomina grypę, my powinniśmy jakoś szczególnie o siebie zadbać, coś zrobić? Mamy jakąś w ogóle szansę, żeby uniknąć rozwoju tych neurologicznych następstw, czy to już po prostu się w organizmie toczy i tutaj mamy mały wpływ na to, co się wydarzy?
Niestety nie ma żadnego leku, który by zahamował replikację wirusa. Jeżeli nasz układ immunologiczny sobie nie poradzi, nie ma takiego leku ani takiego sposobu leczenia, który by zatrzymał. Nawet pacjenci, którzy już trafiają do nas na samym początku tego drugiego epizodu neurologicznego, my w trakcie hospitalizacji obserwujemy rozwijające się porażenia. Tak było też u tej naszej pacjentki, że one się stopniowo rozwijały i myśmy byli bezradni, patrząc na to, co się dzieje, bo nie ma takiego leku, który potrafiłby to zatrzymać.
Ponieważ mówimy że o objawach neurologicznych, no to jest cały wachlarz tego, co się może wydarzyć. I czytałam, że na przykład u dzieci takim skutkiem, który zostaje na dłużej, mogą być trudności z koncentracją, z nauką, z pamięcią.
Tak, są takie prace, ponieważ metodologicznie to jest bardzo trudne do udowodnienia, ponieważ każde dziecko rozwija się w swoim tempie i taki dowód naukowy to jest porównanie dwóch grup, prawda? Natomiast Szwedzi napisali kilka takich prac, monitorując dzieci, które przebyły kleszczowe zapalenie mózgu i nawet dosyć łagodne przejście, jednak w tej grupie dzieci, które przechorowały, mają więcej trudności w szkole, mają pewne objawy neurologiczne, bo to jest rozwijający się ośrodkowy układ nerwowy. Nie wiemy, jak by było bez zachorowania, natomiast w tej grupie obserwuje się częściej tych takich deficytów neurologicznych niż u dzieci, które nie chorowały.
Dlatego warto też zaszczepić dzieci. Tu może ten moment jest dobry, żeby powiedzieć więcej o szczepionkach, bo chyba wszyscy już, którzy nas słuchają, są mocno zaniepokojeni i myślą, czy warto się zaszczepić i kto może. No to może właściwie każdy się zaszczepić, prawda?
Powinien każdy, kto może być pokłuty przez kleszcza, właściwie to w każdej sytuacji możemy zostać pokłuci. Nie trzeba się wybierać do lasu, można być w parku albo w ogródku przydomowym.
Można wychodzić z psem na trawnik przed blokiem i też spotkać kleszcza, kiedy się nachylamy, żeby po psie posprzątać.
Tak, dlatego że kleszcze podróżują na grzbiecie swoich żywicieli i są przenoszone przez ptaki, więc w lesie mamy największą koncentrację tych żywicieli kleszczy, oczywiście tych drobnych ssaków, ale one przecież biegają wiewiórki po parku, ptaki przylatują do naszych ogrodów, więc wczoraj tam mogło nie być kleszczy, dzisiaj mogą być. W związku z tym większość z badań też, które prowadziła nasza klinika, wiemy z ankiet, że w tym badaniu, które prowadziliśmy, większość pacjentów uległa zakażeniu w pobliżu swojego domu.
Właśnie w tej ankiecie wyszło, że to ponad 90% osób właściwie w okolicy domu, bez żadnych dalekich wycieczek leśnych, miało kontakt z kleszczem.
Tak, z tego badania, które prowadziliśmy ostatnio, wynika, że większość właśnie bez wyjazdu w miejscu zamieszkania.
Ja na przykład wiem, że w pobliżu mojego domu w krzakach mieszkają jeże i one też mogą przenosić kleszcze, więc stąd właśnie nawiązuję do tego, że nawet ogródki w środku miasta, między blokami też mogą być pełne potencjalnie kleszczy i to takich, które są zakażone. No bo tutaj, jeśli chodzi o to, czy kleszcz ma w sobie tego wirusa groźnego, czy nie, no to żadna też miejsce pobytu tego kleszcza tutaj nic nie znaczy, prawda? To każdy kleszcz może być zakażony.
Tak, to jest, no są badania takie środowiskowe, które wskazują, że są miejsca, gdzie tych kleszczy jest więcej, ale to się zmienia, dlatego że te kleszcze są przenoszone w inne miejsca przez swoich żywicieli. Natomiast chciałam powiedzieć, że jeże są doskonałymi żywicielami kleszczy. Moi koledzy z Poznania prowadzili szerokie badania właśnie szukając kleszczy u jeży.
No i w mieście jest ich naprawdę sporo. Czyli wiemy już, że każdy może się zaszczepić, także dziecko.
A teraz mamy kwiecień. Czy jeżeli teraz byśmy poszli na szczepienie, to będziemy jeszcze w tym roku mieć ochronę na najbliższe wakacje?
Każda pora, kiedy pomyślimy o szczepieniu, jest dobra. W tej chwili też jest bardzo dobra pora na szczepienie, ponieważ druga dawka szczepienia już nam daje niemalże pełną odporność, którą utrwalamy dopiero trzecią dawką. Natomiast ta druga dawka, jeżeli pierwszą przyjmiemy dzisiaj, może być do miesiąca podana, miesiąc czasu za 30 dni, ale może być podana w trybie szybszym po 2 tygodniach. Jeżeli wybieramy się na przykład na Mazury i mamy zaplanowany urlop na Mazurach za 3 tygodnie, druga dawka po 2 tygodniach już uzbroi nas tak, żeby czuć się bezpiecznie.
I to jest koniec w tym schemacie te dwie dawki, czy trzeba jakieś powtórzenie?
Nie, nie, trzecia dawka jest utrwalająca do 12 miesiąca życia i jeżeli jesteśmy młodą, zdrową osobą, to wystarcza nam na 5 lat, natomiast osoby starsze zaleca się taką jedną dawkę przypominającą co 3 lata.
Mhm. Co 3 lata jedna dawka, żeby na stałe być chronionym przed tą chorobą.
U osób starszych, u osoby młodsze co 5 lat.
Mhm. Mhm.
Znaczy zaleca się to dokładnie tak. Po pierwszym schemacie tych 3 dawek, pierwszą dawkę przypominającą po 3 latach, a potem co 5 lat u osób młodszych do 65 roku życia. U osób starszych co 3 lata, ponieważ ten układ odpornościowy, no czy chcemy czy nie, nam się tu również starzeje.
Czy ta szczepionka jest dla wszystkich płatna?
Ona jest refundowana przez pracodawców dla pracowników, którzy są narażeni na pokłucia przez kleszcze w trakcie pracy, bo to jest obowiązek pracodawcy, więc od 93 roku szczepieni są leśnicy i nie mamy zachorowań w tej grupie zawodowej. Szczepieni są też pracownicy konserwujący zieleń miejską, ci, którzy mają kontakt właśnie z kleszczami, strażacy, Wojsko Ochrony Pogranicza, no, te grupy zawodowe, gdzie pracodawca odpowiada za bezpieczeństwo swoich pracowników. Natomiast dla osób nienarażonych w trakcie czynności zawodowych niestety tej refundacji jeszcze nie ma, nawet w tych województwach z takim wysokim wskaźnikiem zapadalności na kleszczowe zapalenie mózgu.
Tak w miarę dobra informacja jest taka, że na tle innych szczepionek ta nie jest taka droga, prawda? Bo to jest jedna dawka w okolicach 100 zł, więc
Dokładnie, a ja mam jeszcze lepszą wiadomość, taką, że jeżeli pomyślimy, że jednak to ryzyko istnieje, a szczepionka jest niezwykle immunogenna i tak naprawdę wystarcza nam niemalże do końca życia, to możemy pójść do apteki i zaszczepić się w aptece.
tak.
Bez chodzenia do lekarza, kwalifikacji, potem z receptą do apteki, potem powrót do przychodni, do punktu szczepień. Możemy pójść do apteki, która zajmuje się szczepieniami. Zostaniemy zakwalifikowani przez farmaceutę, na miejscu podanie zostanie pierwsza dawka, wyznaczony termin drugiej dawki, na którą przychodzimy też do apteki, więc skraca się ta logistyka taka, która przedtem może zniechęcała niektórych do zaszczepienia.
Także są duże niedogodności, żeby to zrobić i nigdy nie starczało na to czasu. To rzeczywiście te szczepienia w aptece są bardzo wygodne.
Prawda czy mit?
Czy jest jakiś taki mit związany z kleszczami, z którym się pani często wśród pacjentów spotyka i który tu możemy sprostować?
Ja myślę, że już większość pacjentów wie i rzadko już spotykamy się z opinią, że trzeba tego kleszcza czymś smarować, żeby on się sam wycofał. No bo to jest mit, w ten sposób skłaniamy go, żeby on wydalał z siebie do tej ranki być może zakażoną ślinę. Już coraz mniej osób stosuje te praktyki. Mamy dostępne kleszczkarty czy jakieś pensety, natomiast też nie pamiętamy o tym, żeby zdezynfekować to miejsce, bo nawet jeśli kleszcz nie wprowadził nam bakterii, my możemy je wprowadzić nie dezynfekując tego miejsca, bo on zostawia po prostu rankę, a na skórze mamy cały kożuch własnych bakterii.
Czyli traktujemy to tak jak skaleczenie, tak?
Dokładnie. Mitem takim jest, że szybkie usunięcie kleszcza pozwoli nam uniknąć zakażenia. Jeżeli chodzi o boreliozę, to tak, jeżeli chodzi o kleszczowe zapalenie mózgu, niestety nie.
A przy tej boreliozie o jakim czasie mówimy, jeśli chodzi o przekazanie bakterii przez kleszcza? Ile musi być kleszcz przypięty do naszej skóry, żeby do zakażenia doszło?
Co najmniej 24 godziny, dlatego że on musi najpierw zassać naszą krew. Krętek, mając kontakt z naszą krwią, ulega pewnej przemianie, dopiero przenosi się do gruczołów ślinowych i wtedy może być z kolejnym taką fazą żerowania wprowadzony do skóry. I to zajmuje co najmniej 24 godziny. Natomiast w takiej postaci, jak on jest w jelitach kleszcza, on nie zakaża człowieka. On musi ulec pewnej przemianie, a to zajmuje czas.
Czy na konferencji w Wiedniu mówicie o tych dwóch chorobach, o boreliozie i o kleszczowym zapaleniu mózgu?
O kleszczowym zapaleniu mózgu i o boreliozie była bardzo piękna, długa sesja, natomiast mówimy też jeszcze o chorobach, które są w świecie, które jest cała liczna rodzina flawiwirusów krewnych kleszczowego zapalenia mózgu, które możemy nabyć w Stanach Zjednoczonych, w Indiach czy w Azji, szczególnie czy w Chinach.
I na to szczepienia nie ma?
Nie, szczepienie jest tylko na kleszczowe zapalenie mózgu i szczepienie jest na tak zwaną gorączkę lasu Kyasanur w Indiach. Ale bardzo ciekawą informację usłyszałam właśnie, że szczepionka jest bolesna, co powoduje, że ludzie niechętnie się szczepią i jest duża ilość zachorowań, dlatego że niszczenie lasu, zbliżanie się domów do tych obszarów leśnych przyciąga drobne zwierzęta, jest więcej zachorowań, natomiast jest duża niechęć do szczepień, ponieważ są bolesne.
A konsekwencje są też tak poważne jak przy kleszczowym zapaleniu mózgu?
Tak, to jest bardzo poważna choroba należąca do gorączek krwotocznych, także bardzo potrafi być właśnie z dużym odsetkiem śmiertelności.
To szanowni słuchacze i słuchaczki, przed nami wakacje, jeszcze więcej możliwości spotkania kleszcza na swojej drodze i polecamy szczepienia jako jedyną skuteczną metodę obrony przed infekcją od kleszcza.
I szczepionka nie jest niebolesna.
Niebolesna. Ta szczepionka też tak przeszłam ja, przeszła moja córka, jest zupełnie niebolesna.
Niebolesna.
To już wszystko w tym odcinku Zdrowej Rozmowy. Żegna się z Wami profesor Joanna Zajkowska.
Dziękuję bardzo za uwagę.
I Kasia Staszak. Do usłyszenia. Wydawczynią Zdrowej Rozmowy jest Urszula Pieczek, a odcinek do emisji przygotował Oles Kalmuk. Dziękujemy, że nas słuchacie. Zapraszamy za tydzień.